Łukasz Piszczek był o krok od powrotu do Ekstraklasy? Były reprezentant Polski sam zdradził kulisy rozmów z jednym z klubów, a historia ma ciekawy finał. Łukasz Piszczek w rozmowie z Przeglądem Sportowym Onet ujawnił, że znalazł się na liście kandydatów do objęcia drużyny z P K O Ekstraklasy. Rozmowy się odbyły, ale ostatecznie wybrano innego szkoleniowca. Były obrońca wrócił na początku roku z Dortmundu, gdzie pracował jako asystent Nuriego Şahina. Po odejściu tureckiego trenera zrezygnował z pracy i ponownie zajął się prowadzeniem K S Panatonii Goczałkowice-Zdrój. Jego nazwisko pojawiało się w kontekście sztabu reprezentacji Polski po rezygnacji Michała Probierza. Media spekulowały, że mógłby współpracować z Jerzym Brzęczkiem, gdyby ten wrócił na stanowisko selekcjonera. Ostatecznie wybór padł na Jana Urbana. Jak się okazuje, latem był też w kręgu zainteresowań Górnika Zabrze. Piszczek przyznał, że zna się z Łukaszem Milikiem, odbyli rozmowę, ale na tym się skończyło. Klub postawił na Michała Gasparika, który już poprowadził zespół w czterech ligowych spotkaniach, z dwoma zwycięstwami i dwoma porażkami. Górnik zajmuje obecnie szóste miejsce w tabeli, a Piszczek wciąż pracuje w Goczałkowicach, czekając na ewentualną kolejną szansę w piłce na najwyższym poziomie. Piszczek był blisko powrotu do Ekstraklasy, ale decyzja padła na innego trenera. Czy kolejna oferta z najwyższej ligi trafi na jego biurko w tym sezonie?